Kochani seniorzy, czy słyszeliście już najnowsze wieści z Sejmu? Coś, co może zmienić wasze życie na lepsze, ale również zaskoczyć was w sposób, którego się nie spodziewacie. Twarz krzycząca ze strachu, symbol kolizji, właśnie podjęta decyzja przez Sejm może mieć ogromne konsekwencje dla was i waszych bliskich. Ale czy wiecie, co dokładnie się wydarzyło? Jak to wpłynie na wasze codzienne życie, na wasze finanse, zdrowie, a może i bezpieczeństwo? Czego dokładnie dotyczy ta decyzja i co takiego zmienia? I dlaczego jest to tak ważne dla seniorów w Polsce? Czy rząd w końcu posłuchał waszych potrzeb? Czy to krok w stronę poprawy jakości życia seniorów, czy może zaskakująca decyzja, która wzbudzi wielkie kontrowersje? A może nie wszystko jest tak, jak się wydaje? Jestem pewny, że macie mnóstwo pytań, ja również. Zanim przejdziemy do szczegółów, zachęcam was do zostania ze mną na chwilę, bo to, co za chwilę usłyszycie, może was naprawdę zaskoczyć i dać nadzieję na lepsze jutro. A jeśli jesteście ciekawi, jak ta decyzja wpłynie na was, kliknijcie teraz subskrybuj i nie przegapcie tej ważnej informacji. Mickiewicz, czekam na wasze komentarze i opinie. Co wy sądzicie o tej decyzji? Macie już swoje zdanie? Dajcie znać, drodzy seniorzy, dzisiaj mam dla was coś, czego z pewnością się nie spodziewacie. Sejm podjął decyzję, która może w znacznym stopniu wpłynąć na wasze życie, na wasze finansowe bezpieczeństwo, zdrowie i komfort. Jako wasz zaufany przewodnik po najważniejszych sprawach, chcę dzisiaj opowiedzieć wam o tym, co takiego wydarzyło się w polskim parlamencie i co to oznacza dla was, seniorów. Zanim jednak zaczniemy, warto zrozumieć, dlaczego ta decyzja jest aż tak ważna. Przez wiele lat seniorzy byli często ignorowani, ich potrzeby pozostawały na marginesie politycznych debat. Ale teraz, dzięki tej decyzji, wszystko może się zmienić. Co takiego postanowił Sejm, że zaskoczyło to całą Polskę, a szczególnie seniorów? Mówię wam o tej decyzji, bo wiem, że wielu z was czekało na coś, co może poprawić waszą sytuację życiową. Na pewno nieraz czuliście, że wasze potrzeby są zapomniane przez decydentów. W końcu, w takiej ważnej kwestii, jak zmiany dotyczące seniorów, powinna być większa uwaga. Ale jak się okazuje, teraz to się zmienia. Jednakże, co to dokładnie oznacza? Co zmienia się w waszym życiu? Zacznijmy od tego, że ta decyzja ma duże konsekwencje finansowe. Dla was, seniorów, może to oznaczać nie tylko lepszą sytuację emerytalną, ale również bardziej stabilną przyszłość. Jak to możliwe? Cóż, rząd postanowił wprowadzić zmiany, które wpłyną na wysokość świadczeń emerytalnych. Może się to wydawać zaskakujące, ale tak, seniorzy mogą liczyć na większe wsparcie finansowe, które umożliwi im żyć w bardziej komfortowy sposób. Decyzja ta może także oznaczać zmiany w systemie zdrowotnym.
Jak wszyscy doskonale wiecie, zdrowie seniorów jest niezwykle ważne. Przez lata zmiany w systemie ochrony zdrowia nie były wystarczająco dostosowane do waszych potrzeb. Często brakowało odpowiedniej opieki, dostępności do specjalistów i odpowiednich usług medycznych. Na szczęście, ta nowa decyzja wprowadza pewne zmiany, które mają na celu poprawę dostępu do leczenia i pomocy medycznej dla seniorów. Ale to jeszcze nie wszystko. Ta decyzja to także krok w stronę poprawy jakości życia seniorów. Wszyscy wiemy, jak ważne jest, aby seniorzy czuli się bezpiecznie i komfortowo we własnym domu. Nowe przepisy mają na celu ułatwienie dostępu do usług opiekuńczych, które pozwolą wam cieszyć się spokojnym życiem bez konieczności obawiania się o przyszłość. Oczywiście, nie możemy zapominać o kwestii zabezpieczenia seniorów na wypadek niespodziewanych sytuacji życiowych, takich jak nagłe wypadki, choroby czy inne trudności. Sejm podjął decyzję, która pozwala na lepsze wsparcie dla seniorów w trudnych chwilach. Dzięki temu będziemy mieli większą pewność, że nie zostaniemy sami w razie problemów zdrowotnych, finansowych czy innych kryzysowych sytuacji. Kiedy usłyszałem o tej decyzji, byłem naprawdę zaskoczony. To nie tylko zmiana, to rewolucja, która może poprawić życie wielu z was. Ale oczywiście, jak każda zmiana, wiąże się z pewnymi wyzwaniami i pytaniami, które muszą zostać odpowiedziane. Co dokładnie się zmienia w systemie emerytalnym? Jakie konkretne działania będą podejmowane, by zapewnić lepszą opiekę zdrowotną? Jak rząd zamierza zagwarantować, że wszystkie te zmiany rzeczywiście przyniosą korzyści seniorom? To są pytania, które zapewne zadajecie sobie teraz. I wiecie co? Ja też mam na nie odpowiedzi. Chciałbym podzielić się z wami szczegółami tej decyzji, ale najpierw muszę przypomnieć o jednej rzeczy. Chociaż zmiany te są obiecujące, nie możemy zapominać, że wszystko zależy od tego, jak te przepisy zostaną wdrożone w praktyce. Dopiero po ich implementacji będziemy w stanie ocenić, czy rzeczywiście poprawią życie seniorów. Ale nie ma wątpliwości, że w końcu ktoś zwrócił uwagę na wasze potrzeby. W ciągu ostatnich kilku lat często słyszeliśmy, że seniorzy stanowią grupę, która jest niedoceniana, a ich głosy pozostają niesłyszane. Ta decyzja to krok w stronę zmiany tej sytuacji. Zanim przejdę do dalszych szczegółów, chciałbym, abyście zastanowili się nad tym, co może się wydarzyć w waszym życiu, jeśli ta zmiana naprawdę wejdzie w życie. Jakie korzyści z tego wynikną? Czy wasze życie stanie się łatwiejsze? Co z waszymi bliskimi? Na pewno chcielibyście, aby wasza rodzina mogła cieszyć się z waszego lepszego samopoczucia i większej stabilności finansowej. Teraz przejdźmy do najważniejszego, jakie konkretne zmiany wprowadzają te nowe przepisy. Cóż, oprócz obiecanego wsparcia finansowego, które pomoże wielu seniorom, mamy do czynienia z wieloma innymi benefitami. Na przykład pojawią się nowe programy opieki zdrowotnej, które zapewnią łatwiejszy dostęp do lekarzy specjalistów, rehabilitacji czy opieki domowej. To oznacza, że nie będziecie musieli martwić się o czekanie w długich kolejkach ani płacić ogromnych kwot za usługi medyczne.
Zmiany te obejmują także lepsze warunki mieszkaniowe dla seniorów. Przepisy będą wprowadzać udogodnienia, które pozwolą seniorom czuć się bezpieczniej we własnych domach, a także zapewnią dostęp do usług, które sprawią, że codzienne życie będzie łatwiejsze i przyjemniejsze. Te zmiany to także większa ochrona przed nieprzewidywalnymi wydatkami. W razie wypadku, choroby czy innych trudności życiowych, seniorzy będą mogli liczyć na dodatkowe wsparcie finansowe i opiekę, która pomoże im w tych trudnych momentach. Podsumowując, Sejm podjął decyzję, która może zmienić życie wielu seniorów na lepsze. Choć na razie wiele kwestii jest jeszcze do doprecyzowania, to jedno jest pewne, zaczynamy dostrzegać wasze potrzeby, seniorzy, i to zmiana, której nie można zignorować. Mickiewicz, czekam na wasze komentarze i opinie. Co wy sądzicie o tej decyzji? Macie już swoje zdanie? Dajcie znać. Zatem, jak dokładnie ta decyzja może wpłynąć na was, drodzy seniorzy? Po pierwsze, zmiany dotyczące wysokości emerytur to coś, co może wywrócić wasze życie do góry nogami. Przez wiele lat nie widzieliśmy takiej sytuacji, gdzie rząd dostrzega realne problemy, z jakimi borykają się seniorzy. Te podwyżki emerytur to coś, czego wielu z was oczekiwało od lat, a teraz wreszcie mają szansę stać się rzeczywistością. Czy to oznacza, że teraz wasze życie będzie prostsze? Zdecydowanie. Z wyższymi świadczeniami emerytalnymi będziecie mogli lepiej planować swoją przyszłość. Często słyszymy o tym, jak wielu seniorów zmaga się z trudnościami finansowymi. Koszty życia rosną, a pensje nie nadążają za tymi zmianami. Właśnie dlatego tak ważne jest, by system emerytalny został odpowiednio dostosowany do dzisiejszych realiów. Dzięki tej decyzji seniorzy będą mogli liczyć na większą stabilność i poczucie bezpieczeństwa finansowego. Warto również zauważyć, że zmiany te są związane z poprawą dostępności do leków. Dla wielu seniorów ceny medykamentów są nieosiągalne, co wpływa na ich jakość życia. Zmniejszenie kosztów leków może znacząco poprawić codzienne funkcjonowanie seniorów, dając im większy komfort i spokój. Kolejną kwestią, którą warto poruszyć, jest bezpieczeństwo. Wiemy, jak ważne jest poczucie bezpieczeństwa w codziennym życiu, szczególnie w starszym wieku. Zmiany, które zostały wprowadzone, mają na celu nie tylko poprawę opieki zdrowotnej, ale również zapewnienie seniorom odpowiedniego wsparcia w trudnych momentach życia. Będziecie mogli liczyć na pomoc w razie nagłych wypadków czy trudnych sytuacji życiowych, a także na szereg programów, które mają na celu poprawienie jakości życia seniorów w Polsce. A co z opieką społeczną? Kolejną istotną kwestią jest zapewnienie seniorom odpowiedniej opieki w ich codziennym życiu. Zdajemy sobie sprawę, jak trudne może być zarządzanie codziennymi obowiązkami w starszym wieku.
Nowe przepisy mają na celu poprawienie dostępu do usług opiekuńczych, które pomogą Wam w codziennym funkcjonowaniu. Będziecie mogli liczyć na pomoc w sprzątaniu, zakupach, a także w codziennych czynnościach, które często bywają wyzwaniem w starszym wieku. Pamiętajcie, że ta decyzja to krok ku lepszemu jutrze. Choć wielu z nas czekało na takie zmiany przez długi czas, to teraz mamy realną szansę, by życie seniorów stało się bardziej komfortowe i bezpieczne. Wprowadzone zmiany to nie tylko deklaracje, to konkretne kroki, które mają na celu poprawę jakości życia seniorów w Polsce. Ale oczywiście, jak każda zmiana, wymaga ona czasu. Zmiany w systemie emerytalnym, zdrowotnym czy społecznym będą wymagały wdrożenia i dokładnego monitorowania. Jednak już teraz widzimy, że decyzja ta ma ogromny potencjał, by wpłynąć na wasze życie w sposób, o jakim marzyliście przez lata. Jeśli jesteście ciekawi, jak dokładnie te zmiany będą wdrażane, bądźcie na bieżąco z kolejnymi informacjami. Ja będę na pewno śledzić rozwój sytuacji i dzielić się z wami wszystkimi najnowszymi wiadomościami, które będą miały wpływ na waszą codzienność. Pamiętajcie, że to dopiero początek zmian, które mogą diametralnie poprawić życie seniorów w Polsce. Zachęcam was do komentowania tego, co myślicie o tej decyzji i jakie są wasze oczekiwania wobec przyszłości. Wasza opinia ma ogromne znaczenie. Dzięki temu będziemy mogli razem śledzić, jak ta zmiana wpływa na życie was oraz innych seniorów. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, kliknijcie subskrybuj i nie przegapcie kolejnych ważnych informacji, które przygotuję dla was. Mickiewicz dziękuję za wasze zaangażowanie i czekam na wasze przemyślenia.